Jeszcze w tym roku mają ruszyć prace budowlane przy modernizacji amfiteatru w Tarnowie. Właśnie został ogłoszony przetarg w tej sprawie. Roboty obejmą budowę widowni amfiteatru, pawilonu kawiarnianego, pawilonu sanitarnego i budynku magazynu. W projekcie przewidziano, że chodniki, tarasy i wjazd dla aut dostawczych mają zostać wykonane z utwardzonej nawierzchni. Amfiteatr odzyska blask między innymi dzięki zagospodarowaniu terenów zielonych poprzez planowane nasadzenie drzew, które w przyszłości miałoby zapewnić zacienienie widowni. W amfiteatrze będzie dwieście siedemdziesiąt pięć miejsc siedzących. Mieszkańcy będą mogli korzystać z odnowionego obiektu już w przyszłym roku. Remont ma potrwać do połowy kwietnia dwa tysiące osiemnastego roku. Koszt inwestycji będzie znany po wyłonieniu w przetargu wykonawcy robót. Marcin Dzieński już wkrótce rozpocznie kolejny sezon startów. Tym razem wszystkie oczy będą zwrócone właśnie na niego jako mistrza świata z dwa tysiące szesnastego roku. Tarnowski zawodnik w tym sezonie będzie chciał znów dominować w zawodach na całym świecie.
trzynastego kwietnia wylatujemy do Tokio e, i to jest, to nie są, to nie jest jeszcze Puchar Świata, to jest taki event promujący wspinanie na czas, ponieważ w Tokio powstaje, powstała pierwsza w historii Japonii ściana do wspinania na czas i Japończycy z, z, zorganizowali po prostu taki event promujący tą dyscyplinę. Zaraz po tym evencie jedziemy do Chin, do Chongqing na pierwszy Puchar Świata i w, to już będzie dwudziestego, dwudziestego wylatujemy do Chongqing, do Chin i później dwudziestego piątego z Chongqing przenosimy się do Nanjing, też Chiny, na drugi Puchar Świata. Także taki dosyć fajny tour, no ale no najważniejsze to są te Puchary Świata i no, taki cel, cel no to zło-, dwa złote medale jak najbardziej.
W tym roku Marcin dużą uwagę skupia na występy podczas World Games we Wrocławiu. To właśnie tam odbędą się igrzyska dyscyplin nieolimpijskich.
Zdecydowanie World Games to najważniejsza impreza w dwa tysiące siedemnastym roku, bo to jest po prostu najbardziej prestiżowa impreza w Polsce w dwa tysiące siedemnastym. No, to, to, to jest po prostu, to jest impreza zaraz po Igrzyskach Olimpijskich, także no, trzeba się na tym skupić w stu procentach i też tam pokazać, na co stać e, wspinaczkę na czas polską.
Cały wywiad z Marcinem będzie można wkrótce obejrzeć na kanale Amazing oraz na stronie imav T V.
Przed nami siódmy Festiwal Paschalny Musica Poetica. To cykl koncertowy, na który składają się muzyczne prezentacje dzieł wielkopostnych w okresie poprzedzającym Wielkanoc. Koncerty festiwalu prezentują dzieła światowego i polskiego dziedzictwa kulturowego ze szczególnym naciskiem na okres siedemnastego i osiemnastego wieku.
Festiwal ma taki, ma bardzo podobny kształt co roku, czyli zaczynamy zawsze w środę i gramy do soboty. Są cztery koncerty i każdy z tych koncertów po tych sześciu latach przeszłych i, i również w tym roku stał się jakością, która, która jest jak gdyby gwarantowana sama z siebie, czyli każdy koncert, który odbył się w przeszłości i który odbędzie się w, na, w, w tym roku, jest, prezentuje na, tak wysoką jakość artystyczną, że, że jakby przyjście na festiwal powoduje, że bez względu na to, który koncert Państwo wybiorą, przeżyją Państwo coś, co jest w jakimś sensie niepowtarzalne. Festiwal Musica Poetica po raz siódmy, otwarcie z zespołem Alta Capella i między innymi muzyką polską, potem dwa niezwykle wyrafinowane, intymne, ale równocześnie bardzo przyjazne dla szerokiej publiczności koncerty kameralne i na końcu wykonanie Pasji według świętego Mateusza z Tarnowskim Chórem Mieszczańskim jako projekt z jednej strony wysoce artystyczny, ale z drugiej strony jako projekt społeczny, angażujący społeczności artystyczne miasta.
Organizatorami festiwalu są Centrum Sztuki Mościce, Urząd Miasta Tarnowa, Fundacja Rozwoju Sztuki Sonoris i Kapela Krakowiensis. Festiwal zaplanowany został w Bazylice Katedralnej w Tarnowie od piątego do ósmego kwietnia. Czesław Michniewicz nie będzie już prowadził drużyny Bruk-Betu Termaliki Nieciecza. Kilkanaście godzin po ogłoszeniu tej sensacyjnej informacji już pojawiło się nazwisko faworyta do zgarnięcia jego posady. Mowa o Mariuszu Rumaku. To młody trener jednak ma już spore doświadczenie na ekstraklasowych boiskach. Debiutował prowadząc Lecha Poznań, pracował też w Zawiszy Bydgoszcz, a ostatnio w Śląsku Wrocław, z którego zwolniony został dziewiętnastego grudnia dwa tysiące szesnastego roku. Poprowadził te trzy zespoły w stu czterdziestu trzech meczach ekstraklasy. Po dwudziestu sześciu kolejkach Bruk-Bet Termalica plasuje się na siódmym miejscu i ma trzy punkty przewagi nad dziewiątą Pogonią, która jest w grupie drużyn walczących po rozdzieleniu ekstraklasy o utrzymanie. Najbliższy mecz drużyna Słoni rozegra dopiero drugiego kwietnia po przerwie na mecz reprezentacji. Ich rywalem będzie lider Lotto Ekstraklasy Jagiellonia Białystok.